Witaj. Ja nazywam się Katarzyna Janczewska i chciałabym Cię zaprosić do współpracy w moim biznesie. Ponieważ siłą napędową w tym biznesie są marzenia, nasze marzenia, więc podejrzewam, że Ty też masz te marzenia. Ja mam, Ty masz i wielu innych ludzi ma. Dlatego ten biznes przeznaczony jest dla takich, którzy chcą realizować swoje marzenia, mają w życiu cele, które chcą je osiągnąć. I nieważne, w którym miejscu w tej chwili jesteś. Ważne, żebyś chciał, chciała zmienić to, co do tej pory masz. Ja pomogę Ci. Pomoże Ci cała grupa wsparcia. Są to wyjątkowi ludzie. Ludzie, którzy zaliczają się do grona najlepszych marketerów w Polsce. Ja z nimi właśnie współpracuję i zapraszam Cię. Oni również pomogą Ci. Tam poniżej masz maila. Oj, przepraszam, nie maila. Masz link. Kliknij w niego, zostaw maila, a ja na pewno się z Tobą skontaktuję. Pomogę Ci. Ustawię z Tobą system, wytłumaczę Ci, co trzeba zrobić krok po kroku, żeby to zaczęło działać. I pamiętaj, wszystkie marzenia można zrealizować. Wszystkie. Można sprawić, że to, co do tej pory było nieosiągalne, raptem się stanie dla nas osiągalne. Po prostu osiągalne. Ważne w tym wszystkim, wiesz co jest? Żebyś rozwijał się, żebyś nie bał się, nie bała się sięgnąć po więcej. Bo tak naprawdę to każdy z nas jest stworzony po to, żeby osiągać sukces. A co za tym idzie? Wiadomo, że więcej pieniędzy. A to z czym się z kolei wiąże? Z tym mianowicie, że możemy innym pomóc. Możemy pomóc potrzebującym. Możemy dzielić się tym, co mamy w nadmiarze. I zapraszam Cię do skorzystania z poniżej linku i do współpracy ze mną. Nie pozostaniesz sam ani sama. Gwarantuję Ci. Pozdrawiam Cię serdecznie. Katarzyna Janczewska.